Dzień dobry, witam wszystkich na spotkaniu zdalnym niestety o zaprawach nasiennych. Zaprawy nasienne, jak większość ochrony roślin, substancje czynne w tych zaprawach są przez Unię Europejską wycofywane. Mniej jest nowych, bo nowych prawie nie ma, ale te starsze są wycofywane i to jest wielki problem będzie dla praktyków, bo zaprawy nasienne są bardzo ważne i powinny być szeroko stosowane. Zaprawienie nasion to najbardziej, najlepsza metoda, najlepsza metoda ochrony roślin, bo to stosowane jest punktowo na materiał siewny, a nie na całą powierzchnię danej, danej, danej uprawy. I zaprawy nasienne są preferowane w integrowanej ochronie roślin, ale też są preferowane w strategiach Unii Europejskiej. Materiał siewny powinien być odporny na szkodniki, na choroby i tolerancyjny, ale też powinien być oczywiście zaprawiony. Materiał siewny dopiero jest, jest, jest w pełni materiałem siewnym, gdy jest dobrze i, prawi-, i zaprawiony według systemów ESTA, to jest system, o, o którym za chwilę powiem, system Unii Europejskiej, i te zaprawianie powoduje to, że ograniczamy zabiegi, zabiegi na list ochrony roślin. Także im więcej zapraw, tym mniej zabiegów nalistnych i taka prawda. Certyfikat ESTY mówiący o gwarancji zaprawiania, jakości zaprawiania. Unia Europejska chce, żeby za około dwa lata były wprowadzone, było wprowadzone zaprawianie tylko przez tych, którzy mają certyfikat ESTY, czyli Europejskiej Stowarzyszenia Osób, Firm Zaprawiających Materiał Siewny. Co gwarantuje dobre zaprawienie nasion wszystkich, brak pylenia, to jest bardzo ważne, to wpływa i na człowieka, który obsługuje później siewniki, ale też podpylenie podczas do, do z kurzem tym, z tych zapraw do środowiska. Też gwarantuje dawkowanie. To jest bardzo ważne, że dawkowanie jest wtedy równe, prawidłowe. Obecnie mamy większość to są zaprawy już płynne, emulsje, które w złych zaprawiarkach, jak to dawniej było, nawet były dozwolone w siewnikach czy innych rzeczach, a nie daj Bóg zaprawianie jeszcze w betoniarkach. To jest zakazane, ale generalnie zaprawianie powinno być, to jest tak precyzyjny sposób używania ochrony roślin, że to powinno być jednak zaprawianie, powinno być wykonane fachowo. Teraz pozwala to też zaprawiony materiał siewny, dobrze zaprawiony, na obniżenie normy wysiewu materiału siewnego. Materiał siewny jest coraz droższy i będzie jeszcze droższy, zaprawy są też drogie, dlatego dobre zaprawia, dobrze zaprawiony materiał siewny, czy upraw i rolniczych, i ogrodniczych powoduje to, że można obniżyć normę wysiewu. I to jest wspomaganie integrowanych ochrony roślin, bo zasady te mówią, żeby jednak stosować najpierw metody oczywiście agrotechniczne, niechemiczne i zaprawianie, a nie opryskiwanie całego pola. I to jest bardzo słuszne i to wpływa oczywiście, ogranicza wpływ negatywny na i człowieka, i środowisko i obniża koszty produkcji roślinnej. I ta gwarancja E S T Y jest, to są to certyfikaty nadawane w Polsce przez, przez i kontrolowane przez Polską Izbę Nasienną i to jest sprawdzane oczywiście. Te firmy, które mają taką zgodę, są sprawdzane przez Centrum Akredytacji, Polskie Centrum P C A, Polskie Centrum Akredytacji, a aktualnie w Polsce mamy siedemnaście firm, które, które mają certyfikat już na stosowanie zaprawiania w systemie jakości zaprawiania europejskiego, czyli E S T Y. Głównie to są do firmy, które zaprawiają materiał siewny upraw, jak widzimy, rolniczych, najwięcej rzepaku, kukurydzy, ale tych firm przybywa i też gatunku upraw przybywa i tutaj też są potrzebne oczywiście warzywa i to też to będzie w przyszłości. Zaprawianie jest tak precyzyjne i dokładność dawkowania i zakaz pylenia, że są dodawane różne dodatki oprócz zapraw nasiennych, polimery, które wiążą dobrze zaprawę z, z nasionami. Coraz więcej wchodzi otoczkowania. Oprócz otoczkowania na przykład kukur-, buraków cukrowych, to też się otoczkuje coraz więcej materiału siewnego na, nasion warzyw. I to będzie przyszłość, a oprócz zapraw w tej otoczce, jak buraków czy warzyw, tam znajdują się też Nawozy donasienne. I to są specjalne nawozy produkowane też, też w Polsce przez już wiele firm. Do poszczególnych warzyw są różne zaprawy, różne nawozy donasienne. I to można łączyć z zaprawami nasiennymi. Zaprawami nasiennymi na choroby, czyli, czyli fungicydowymi, jak i też przeciwko szkodnikom zoocydowymi. Ale też dodaje się do tych zapraw biostymulatorów, do tej otoczki. Dodaje się też nawet witaminę C, co podnosi niezdrowotność, ale podnosi też oczywiście działanie przeciwko patogenom. Dodaje się też aminokwasów. To rzecz jest bardzo skomplikowana i to, tego nie wykona ani żaden ogrodnik czy rolnik. To musi być zaprawianie centralne, żeby było pewne, dobre. Także należy spodziewać się, że w ciągu kilku tych dwóch lat nie będą zaprawy dostępne na wolnym rynku, jak teraz jest część zapraw jest dostępnych, ale coraz więcej z rejestracji zapraw nasiennych, gdzie pisze wyraźnie, że musi być zaprawa stosowana przez firmy posiadające certyfikat E S T I. I czyli ta zaprawa już jest, jest ograniczona w stosowaniu, a część zapraw ma podane, że musi być stosowana przez firmy profesjonalne, czyli że też są ograniczenia. Na wolnym rynku niedługo nie będzie zapraw, czyli będzie to zaprawianie centralne przez fir-, przez firmy, których jest coraz więcej. Na przykład rzepaku, dawniej, jeszcze lat temu trzy było tych firm, tylko trzy firmy były, a teraz jest trzynaście. W kukurydzy była jedna firma, teraz jest jedenaście. I także to przybywa tych firm i będzie przybywało i też na pewno przybędzie dla, oczywiście, do zaprawiania warzyw. Ale tam będzie bardziej otoczkowanie, bo nasiona warzyw się powinno wysiewać punktowo i, to, i tak w tym kierunku to wszystko zmierza. Także otoczkowanie będzie wielkim plusem i oczywiście tam muszą być zaprawy na szkodniki, ale też na choroby. Obecnie tych zapraw, szczególnie w warzywach, jest bardzo mało, bo dużo substancji czynnych jak tiuram zostały wycofane, ale to na pewno się zmieni, bo tych zapraw jest, jest jeszcze dużo, ale to się zmienia. Jeżeli chodzi o kukurydzę, to największe problemy i zaprawy zwalczają głownię guzowatą. Nie ma innej metody na głownię niż zaprawianie materiału siewnego. Na drutowce, ptaki też, stonkę kukurydzianą też najlepszą metodą to są stosowanie zapraw nasiennych, które są w kukurydzy zarejestrowane. Jeżeli chodzi o rzepak jary, to mamy obecnie tylko rejestrację zapraw na choroby, na patogeny.
I rzepak ozimy to mamy zaprawy, które są na szkodniki i na patogeny, te istotne w okresie jesiennym i to można zwalczać poprzez zaprawianie nasion. Jeżeli chodzi o rzepak ozimy, to zaprawy są i przeciwko łączone razem fungicydowo zoocydowe i to jest pierwsza zaprawa, która zawiera bakterię Bacillus i to jest już zaprawa chemiczno, chemiczno, czy, czy, czyli już zaprawa biologiczna. Zaprawy są też chemiczne, czyli fungicydowe, same fungicydy, na ogół składające się z dwóch fungicydów albo nawet trzech i zaprawy zoocydowo, zoocydowe, same zoocydowe, które są w rzepaku, dwie nowe. A te nowe zaprawy w odróżnieniu od zapraw, które były z derogacji neonikotynoidowych, to działają krótko, no bo taka teraz jest tendencja Unii Europejskiej i zaprawy zwalczają też szkodniki czy patogeny występujące w okresie wschodów i po wschodach rzepaku. Jeżeli chodzi o uprawy kukurydzy, to tych zapraw jest, jest, jest już dużo, bo siedem fungicydowych, dwie zaprawy są na szkodniki. Także tych zapraw jest na razie, są te zaprawy. W przyszłości będzie inaczej. Jeżeli chodzi o burak cukrowy i pastewny czy ziemniaki, też są zaprawy, które zwalczają i patogeny w okresie głównie zgorzele i szkodniki glebowe też zwalczają, jak drobnice czy drutowce, czy inne szkodniki. Tych zapraw, jeżeli chodzi o buraki, jest kilka obecnie, jest to pięć zapraw, ziemniaki też, ale w ziemniakach nie ma żadnej zaprawy na szkodniki, dawniej była, została przez Unię Europejską wycofana imidachloprid i nie ma takiej zaprawy, która zwalczała bardzo dobrze mszycę i stonkę czy inne szkodniki glebowe ziemniaka. Jeżeli chodzi o liczbę zapraw nasiennych i do poszczególnych upraw zbóż ozimych, to poszczególne choroby mają dużo zapraw, jest tych zapraw nasiennych. Jak Państwo widzą, na głownie jest aż czterdzieści osiem zapraw, czy na pasiersco jest nawet prawie sześćdziesiąt.
Ale to obecnie. Ale jak Unia Europejska chce wycofać głównie triazole, fungicydy triazolowe, inne też, to tych zapraw w przyszłości może być, może być, nie musi, ale może być nawet zero, jak Państwo widzą. Na głownie zwartą jęczmienia będzie zero zapraw nasiennych. Tak nie powinno być, bo zapraw powinno być odwrotnie, powinno być więcej, a nie ubywać. I bo zaprawy to jest działanie proekologiczne i zgodne z zintegrowaną ochroną roślin i działanie punktowe, a nie na całą powierzchnię. Także tych zapraw to będzie lawinowo będzie, niestety, nawet będzie, co pokazywałem, zero, ale też pleśń śniegowa no w tym roku będzie też wa- wa- ważnym czynnikiem, bo mamy okrywę śnieżną i zapraw takich będzie, będą tylko trzy zaprawy zostaną fungicydowe. To jest prawie, prawie zero. Na ostrą plamistość oczkową pszenicy to jest wielkim problemem, to zostanie tych zapraw zero. No tak nie powinno być i śniedź karłowa pszenicy się pojawia znowu, jest odnowienie, jak gdyby powrót, to będzie też zero. Także tu jest wielki problem ubytku zapraw nasiennych, ale jeszcze gorzej jest, oczywiście Państwo wiedzą dobrze, w warzywach. Warzywa, materiał siewny warzyw, to zapraw jest właściwie de facto prawie zero. Jeżeli chodzi o zboża jare, to jest jeszcze gorzej niż ozime. Tu tych zer czy prawie zero jest coraz więcej, czy będzie więcej. I to jest wielki problem i wielkie wyzwanie też później dla praktyków, jak zwalczać głownie, gdy będzie w przyszłości zero zapraw. Tak samo też śniedź karłową. Ale tu są właściwie wielkie problemy. Wycofywanie zapraw nasiennych to jest wielkie nieporozumienie, ale jak preparat, substancja czynna będzie wycofana, to również zapraw nasiennych. I tutaj właściwie chciałem powiedzieć, pokazać, ile obecnie jest zapraw. Najwięcej oczywiście pszenica ozima ma zapraw, bo siedemdziesiąt sześć, czy, czy, czy jęczmień ozimy czy, czy jary ponad sześćdziesiąt, to jest bardzo dużo, ale w przyszłości może być prawie zero. I nie mówiąc o tych słynnych warzywach, gdzie jest już obecnie jest zero i, i będzie też zero. Także tu bobik, groch, no groch to jest wspólny dla upraw rolniczych i bób czy bobik to jest wspólny prawie, czy soja. To jest to rzeczywiście problem, że obecnych zapraw jest mało, Ale w przyszłości na uprawy bobowate czy strączkowe to będzie dokładnie zero. Tak nie powinno być. Powinniśmy produkować białko swoje, czy soi, czy, czy z grochu, czy, czy bobowa, bobiku, czy innych, bardzo zdrowe warzywa są oczywiście białkowe, białkowe czy bobowate, strączkowe i nie będzie czym chronić, bo nie będzie żadnych zapraw nasiennych. Tak nie powinno być. Unia Europejska podjęła decyzję w roku w grudniu roku trzynastego, że wycofuje zaprawy nasienne w zbożach jarych najpierw, później w rzepaku ozimym jarym, kukurydzy i tych zapraw w rzepaku na przykład przez kilka lat nie było. W roku osiemnastym podjęto decyzję, że zaprawy neonikotynoidowe zostaną, zostaną wycofane z upraw również zbóż ozimych i buraków cukrowych i, i generalnie te zaprawy, tych zapraw nie będzie. I to jest wielki problem tych upraw, że tych zapraw nie będzie. I całe szczęście, że w, w roku osiemnastym, w lipcu, minister, minister rolnictwa Ardanowski podjął decyzję o wprowadzeniu trzech zapraw nasiennych z, tak, przez tak zwane zezwolenie czasowe, czyli tak zwaną derogację do upraw, do upraw rzepaku ozimego. I te zaprawy można było stosować przez sto dwadzieścia dni i zostały rzepaki wtedy zaprawione. Ale to są tylko decyzje na dany okres krótki do stu, do stu dwudziestu dni. Podobnie też podjął minister wówczas jesienią do zaprawiania buraków na, na wiosnę, czyli zaprawia się oczywiście od, od, od stycznia do, i do terminu wysiewu do maja i takie derogacje były dwie. Wówczas, jeśli chodzi o rzepak, w roku osiemnastym takich firm zaprawiających w systemie ESTA były tylko trzy. Obecnie mamy trzynaście. W buraku bo jest, była jedna, no do otoczkowania została jedna i jedna teraz przybyła jako zaprawianie. W roku kolejnym minister rolnictwa Ardanowski podjął decyzję o wprowadzeniu też dwóch zapraw na zezwolenie czasowe i w buraku też dwóch zapraw. I to już tych firm w rzepaku było dziesięć. Ten system się rozwijał i w roku ubiegłym minister Ardanowski podjął decyzję w maju a minister Puda pierwszego grudnia do, do buraków o wprowadzeniu czasowego zezwolenia na stosowanie zapraw neonikotynoidowych w burakach. I także to jest rozwiązanie tylko czasowe i, i, i chwilowe, nie ma rozwiązania unijnego stałego. Są zaprawy nowe, bo w rzepaku są dwie, ale w kukurydzy jest, jest przesunięcie z, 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 z buraka zaprawy do, też do kukurydzy, rozszerzenie. To jest pyretroid, zawierający teflutrynę, ale to systemowo nie rozwiązuje sprawy, bo tych zapraw powinno być więcej, ale wszystkie zaprawy nowe, nowo rejestrowane, to działają za krótko. Jeśli chodzi o uprawy oziminy, jak ozime zboża, ozime rzepaki, to powinno być działanie dłuższe. Ale dobrze, że takie zezwolenia były czasowe. Także, ale jak mówiłem, upłynie, na pewno będzie mniej zapraw, bo substancje czynne fungicydów są do, przewidywane do, do zastąpienia do, lub do nawet wycofania. W tym roku się kończy zezwolenie dziewiętnastego października na tiofanat metylowy, który był stosowany nie tylko w zbożach, ale też w warzywach, jako, jako do zabiegów na listach, też do, jako zaprawa nasienna. I tych substancji było osiem, czy jest osiem zagrożonych. Jedna już jest do wycofania, jak mówiłem, tiofanat metylu i fungicydów będzie i, i zapraw sto jeden. I także to jest duża liczba i przez to będzie oczywiście tych zapraw bardzo dużo. To jest wielka, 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 wielki problem. Obecnie liczba zapraw jest w rozbiciu na jakie zaprawy, to insektycydów jest bardzo mało, insektycydowych za mało, jest tylko pięć, a fungicydowych jest sto jeden, razem mamy sto sześć. Ale pod koniec tego roku to, że zostanie wycofany tiofanat metylu, to tych zapraw będzie mniej, bo fungicydowych ubędzie o te, o te, o te dwie zaprawy. Ale w przyszłości, jak będzie postępował proces wycofywania zapraw zawierających z grupy triazoli, to będzie tych zapraw mniej, bo zostanie tylko zapraw dwadzieścia zapraw i być może zostaną pięć zoocydowych, ale być może, bo tu też mogą być ruchy, że mogą, może być wycofana teflutryna, która jest pyretroidem. Także tutaj te problemy mogą być jeszcze większe, czyli największy problem będzie wycofanie zapraw nasiennych, podobnie jak wycofanie fungicydów na list. I także podsumowując, należy Stosować materiał siewny, ale zaprawiony, bo zaprawianie to jest zgodne z integralną ochroną roślin. Zaprawianie to jest rzecz stosowana punktowo, szczególnie warzyw, warzywa punktowe, ale uprawy rolnicze, jak rzepak, też już początek jest wysiewów w szerokie rzędy i punktowo to ta technologia wchodzi już i to będzie też w uprawach rolniczych, nie tylko w warzywach. I to pozwala na ograniczenie liczby zabiegów nalistnych. To jest zgodne z tendencjami światowymi, jak i z unijnymi, z tymi strategiami, że będzie mniej zabiegów nalistnych, dobrze, ale za, no, do tego są potrzebne zaprawy nasienne i stosowane y, przez firmy posiadające ten certyfikat E S T Y jakości zaprawiania. Dziękuję za uwagę. Sądzę, że może tak źle nie będzie, może pojawią się nowe zaprawy nasienne, ale te zaprawy nowe nasienne to na pewno będą droższe, bo będą już patenty, nie będzie generyków zapraw, a drugie, te zaprawy nowe będą działały krócej, bo taka jest tendencja światowa czy unijna, żeby wszystko działało krótko. Dziękuję bardzo.